We got ourselves a new courthouse.
Budujemy sąd. Pora kogoś powiesić.
Time we had a hanging.
Z pięciuset metrów zestrzelę pchły z psa, a mierzę w twoją głowę, Tannen.
You owe me money, Black.
Jesteś mi winny forsę, Kowalu. Jakim cudem?
My horse threw a shoe.
Mój koń zgubił podkowę.
Seeing as you was the one that turned the shoe, I say that makes you responsible.
Podkułeś go, a więc to twoja wina.
Well, since you never paid me for the job, I say that makes us even.
Nie zapłaciłeś mi za robotę, czyli jesteśmy kwita.
Wrong!
Nie.
See, I was on my horse when he threw the shoe, and I got thrown off.
Akurat siedziałem na jego grzbiecie i mnie zrzucił.
And that caused me to bust a perfectly good bottle of fine Kentucky Red Eye.
Rozbiłem butelkę whisky. Wisisz mi pięć dolarów za alkohol i siedemdziesiąt pięć za konia.
So the way I figure it, Blacksmith, you owe me five dollars for the whiskey and seventy-five dollars for the horse. That's eighty.
To osiemdziesiąt dolarów.
If your horse threw a shoe, bring him back and I'll reshoe him.
Przyprowadź konia, znowu go podkuję.
I done shot that horse!
Zastrzeliłem go.
Well, that's your problem, Tannen.
To masz problem.
Wrong.
Nie ja.
That's yours.
Ty.
So from now on, you better be looking behind you when you walk.
Od tej chwili oglądaj się za siebie, bo dostaniesz kulkę w plecy.
Because one day you're gonna get a bullet in your back. Doc.
Marty, I gave you explicit instructions not to come here, but to go directly back to nineteen eighty-five.
Stanowczo nakazałem ci powrót do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku.
I know, Doc.
Ale musiałem wrócić.
I had to
But it's good to see you, Marty.
Miło cię widzieć.
Marty, you're gonna have to do something about those clothes.
Przebierz się, zachodzeni w czymś takim mogą cię zastrzelić.
You walk around town dressed like that, you're liable to get shot.
Albo powiesić.
What idiot dressed you in that outfit?
Co za osioł tak cię ubrał?
You did.
Ty.